Tango to nowoczesny materac, którego rdzeń zbudowany został ze sprężyny kieszeniowej. Każda sprężyna ubrana jest w oddzielny woreczek z flizeliny, dzięki czemu sprężyny nie są ze sobą bezpośrednio połączone. Takie rozwiązanie zapewnia wysoką elastyczność punktową. Każda sprężynka reaguje na ciężar ciała osobno, co gwarantuje osobie śpiącej obok komfortowy wypoczynek bez żadnych zakłóceń. Komfort codziennego użytkowania podwyższa zastosowanie od góry i od dołu płyty lateksowej oraz wysokoelastycznej pianki. Obie dopasowują się idealnie do kształtu ciała, dzięki czemu kręgosłup zyskuje optymalne wsparcie. Tango to materac odwracalny. Każda strona dostarcza odmiennych wrażeń i pozwala dostosować materac do indywidualnych preferencji. Oferujemy jeden z dwóch pokrowców. Tencel, wykonany z nowoczesnych włókien wiskozowych oraz Velvet z innowacyjną technologią Purotex, wykorzystującą naturalne probiotyki, wyposażony dodatkowo w taśmę 3D. Oba pokrowce zwalczają bakterie oraz kontrolują poziom wilgotności, gwarantując zdrowe środowisko snu. Pokrowce są pralne w temperaturze do 60 stopni Celsjusza oraz wyposażone w zamek rozdzielczy i wygodne uchwyty. Zapewniamy 15 lat gwarancji i zdrowy, regenerujący sen. Hilding. Wyspani mogą więcej.